Siemano, z tej strony Herbu i witam Was na pierwszym unboxingu na swoim kanale. E, mam tutaj e, Saints Row, najnowsze Saints Row w wersji e, Notorious Edition oraz do tego gadżety premierowe, które były dołączane do tej właśnie wersji. Słuchajcie, chciałem nagrać dla Was ten materiał o wiele wcześniej. Myślałem, że wyrobię się na premierę, no ale niestety tutaj pojawiły się problemy z paczką. Mianowicie dostawca no troszeczkę zawinił, twierdził, że to wina dystrybutora. Nie wnikam. W każdym bądź razie temat wyglądał tak, że na te e, bonusowe e, rzeczy, które dostałem do, do gry, no musiałem czekać troszeczkę dłużej i, i wyszło tak jak wyszło, że e, oglądacie ten film dopiero dzisiaj. W każdym bądź razie nie ma co się tam zbytnio rozwodzić nad tematem. Słuchajcie, mam tutaj Saints Row w wersji Notorious Edition. Sam jestem bardzo ciekaw, co ta paczka zawiera. E, no wygląda dosyć grubo. Także no nic, przechodzimy do otwierania. Słuchajcie, więc tak, biorę swój magiczny nożyk i lecimy z tematem. Powiem Wam szczerze, że to jest taki pierwszy tego typu filmik, który nagrywam. Trochę dziwnie mi się to robi, tak żeby otwierać przed kamerą. Czekajcie, nożyk może położę gdzieś tutaj. Żeby tak otwierać przed kamerą grę i sprawdzać jej zawartość razem z Wami w sumie. Eee, albo Wy razem ze mną, jak to woli. W każdym bądź razie, mm, no lecimy. Słuchajcie, folia odchodzi elegancko. Cyk. Ok, tak to wygląda, słuchajcie. Saints Row w wersji Notorious Edition. Eee, no, co do samej gry, czytałem już recenzję, no widziałem, że oceny są dosyć mieszane. Eee, aczkolwiek ja jestem pozytywnie nastawiony do produkcji, także myślę, że e, myślę, że będzie to po prostu przyjemny, przyjemny średniaczek, o, jeśli można tak to nazwać. E, myślę, że będzie się grało całkiem spoko. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Temat wygląda w ten sposób. O, proszę bardzo, w środku. W środku mamy całkiem ładne pudełeczko. Fajnie, fajnie to wygląda, zgrabnie. Trochę jak paczka fajek się otwiera. Słuchajcie, otwieram. Pach. Górna część pudełka, tu może będę kładł rzeczy, które już widzieliście. Górna część pudełka, e, może pokażę Wam jeszcze całe, jak wygląda. Całe pudełko, pach. Jedna strona, pach, druga strona. No, myślę, że całkiem spoko. Dobra, otwieramy górną część.
I teraz tak, no mamy tutaj całkiem pokaźny zestaw. Słuchajcie, e, od razu widzę, że nie ma zwykłego pudełka plastikowego, e, klasycznego, natomiast mamy steelbook, e, od którego sobie zaczniemy, myślę. Steelbook bardzo fajnie wykonany. W ten sposób to wygląda. Z jednej i z drugiej strony. To jest dokładnie ta sama grafika, która widnieje na tym opakowaniu głównym, które Wam przed chwilą pokazywałem. E, w każdym bądź razie, no jest tu taki fajny połysk zrobiony. Powiem Wam, że no całkiem niezła robota. Jak na steelbook. W środku, w środku mamy płytę z grą oraz papierologię tak zwaną. E, ok. Tu mamy jakieś kody. Kody na ciuszki jedne, kody na jakieś gadżety drugie, kody na Expansion Pass, proszę bardzo, jest Expansion Pass. Yy, I kody na furę i na broń, na motor konkretnie oraz na broń. Dobra, tak to wygląda. Tutaj instrukcja. No, papierologia to jest coś, co rzadko się teraz dołącza do gier. Przeważnie pudełka bywają puste, aczkolwiek no, jest to edycja Notorious, czyli taka bardziej dopasiona powiedzmy, więc te wszystkie e, kody na pobranie D L C no gdzieś musieli upchnąć. Dobra, słuchajcie, steelbook naprawdę spoko. Fajnie się będzie prezentował na półeczce, myślę, także no jest git, póki co jest git. Lecimy dalej. Mamy tak. Mamy trochę papierologii. Tutaj pudełko sobie złożę w ten sposób, żeby to wszystko było obok siebie, albo jedno na drugim. Dobra, słuchajcie, co mamy tutaj? Tutaj mamy coś. Santo i Leso. To są profile policyjne. Słuchajcie, bohaterów gry prawdopodobnie. No taki gadżet typowo dołączany do tego typu zestawów, tego typu wydań gier. Fajna sprawa, fajna sprawa. Ja tam lubię zbierać takie, takie bajery. Mimo tego, że pewnie schowam do pudełka i, i, i nigdy tego nie otworzę więcej. Aczkolwiek no sam fakt, że, że takie coś, takie coś twórcy dodali, jest całkiem spoko. Dobra, odkładamy. Następnie zestaw pocztówek z Santo i Leso. Proszę bardzo. Wow. Tu muszę się wspomóc moim magicznym nożykiem.
Dobra, mamy to. Tasiemka na bok, później posprzątam. Eee, dobra, słuchajcie, no zestaw pocztówek Santo i Leso. Kolejny bajer, który no fajnie wygląda. Eee, I w sumie tyle tak naprawdę. Eee, najbardziej z tego zestawu póki co największe wrażenie robi steelbook. Eee, pocztówki chociaż fajnie wykonane, teraz tak patrzę, jeżeli chodzi o grafiki, eee, no to prezentują się całkiem nieźle. Pach, pach, pach. Mam nadzieję, że ostrość dobrze łapie, bo niestety nie mam podglądu na żywo na to, co nagrywam, ale myślę, że, że jest ok. Dobra, mamy pocztówki. Następnie, tu jakaś nam się folia wkradła. Następnie tak, o, tu jest coś większego, słuchajcie. Tu są plakaty i plakaty są naprawdę fajnie wydrukowane. To jest pierwsza strona. I tu jest druga strona. I co mi się od razu rzuca, może nie w oczy, ale po prostu wrażenie, jakim, jakie wywołuje ten plakat, to to, że jest bardzo porządnego papieru zrobiony, co jest całkiem spoko, nie jest to jakiś byle jaki, byle jaki nadruk, który się zaraz porwie. Papier jest wręcz, bym powiedział, miły w dotyku, można sobie posmyrać. Eee, no naprawdę fajny plakacik. I co my tu mamy jeszcze? Ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o edycję Notorious. Jest to książka. Jest to książka po prostu z krajobrazami z Night City oraz taki sketchbook typowy z artami z gry. Eee, na prawdopodobnie arty w fazie projektowania samej gry. Eee, no naprawdę fajnie wykonany również. Całkiem nieźle. Powiem Wam, spoko. Fajne, fajne motywy są w tym artbooku. Wygląda to nieźle. Co do edycji Notorious, ponieważ to było na tyle, jeżeli chodzi o samą edycję Notorious. No powiem Wam szczerze, że nie, nie wybiega ona specjalnie od te, nie odbiega ona specjalnie od tego, co, co widziałem w innych tego typu wydaniach. To, co, to, co jest najfajniejsze, to, to oczywiście steelbook, no oraz wszystkie kody na, na D L C. Natomiast e, spore wrażenie zrobił na mnie plakat, który jest naprawdę fajnie wykonany. No i muszę przyznać, że samo to pudełeczko po fajkach jest całkiem niezłe. Naprawdę spoko. Naprawdę spoko edycja, słuchajcie, no jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, to myślę, że nie trzeba, nie trzeba namawiać. Ja kupiłem z ciekawości, ponieważ e, fajnie się zapowiadała i, i, e, no i też dlatego, że mogłem teraz Wam pokazać. I słuchajcie, teraz druga rzecz, e, mianowicie wspomniane dodatki premierowe, przez które notabene opóźnił się, opóźniło się nagranie całego materiału. E, zobaczymy, co tutaj w środku jest. Tu już nożyka nie trzeba.
Więc otwieramy. Podobno to są unikatowe dodatki, które były dodawane tylko do edycji premierowych. Zobaczymy, co takiego fajnego nam jeszcze dorzucili. Yy, dobra, mamy pokrowiec. To już widzę, że to jest zestaw gadżetów w postaci papierologii głównie. Chociaż nie, mamy tutaj jeszcze jakiś kawałek materiału. Pokrowiec kartonowy, opakowanie. No nic specjalnego, tak to wygląda. Raz, dwa. Pach. Zestaw wlepek. Wlepki całkiem spoko. Jakbym był piętnaście lat młodszy, to bym się pewnie jarał. Eee, natomiast no, jest to jakiś tam e, bajer kolekcjonerski, no jest ok. Szczególnie, że, e, że no, podobno już tych wlepek raczej się nie dostanie, jeżeli się nie złożyło preorderu przed e, premierą. Wlepki kładę tutaj. O, mam jeszcze bryloczek, widzę. Dobra, sprawdzimy, co to jest za chyba jakaś ścierka. Otwieram. Uuu. Fajny materiał. Czy to jest bandana? To jest komin, słuchajcie. To jest komin. To jest komin. Akurat w sierpniu się przyda. No, zajebisty komin. A tak serio, no jest to jakiś gadżet, przynajmniej można ubrać. Nie jest to kolejna rzecz, którą się położy na półce, także szczerze powiedziawszy, to mogłoby być dodawane do podstawowej edycji Notorious, a nie tylko do tych dodatkowych, e, dodatkowych gadżetów, które, e, które dostawało się z zamówieniem przedpremierowym. No ale okej, fajnie, cieszę się, jest git. Lecimy dalej. Folijkę sobie dam tutaj. E, breloczek. Breloczek, o może sobie do kluczy przypnę, tak się prezentuje. E, mam nadzieję, że ostrość się łapie tam dobrze na tych wszystkich rzeczach. W każdym bądź razie, okej, jest bryloczek. I os- nie ostatnia rzecz. O, proszę bardzo, kolejne kartki z grafikami z Santo i Leso oraz z różnych, widzę, akcji, które znajdziemy w grze. Z drugiej strony tak to wygląda. Eee, cztery sztuki. Spoko. Kolejna papierologia, krótko mówiąc. I na koniec chyba coś. A nie, myślę, że to mapka. Ale to... O, to jest mapka. I na koniec coś, co powinno być dodawane tak naprawdę do podstawowej edycji Notorious. Eee, no skojarzenia z, z G T A jak najbardziej słuszne, ponieważ jest to mapka w formie papierowej, e, która niegdyś do każdej części G T A była dodawana jako standard. E, mamy na niej, z tego co widzę, mapę miasta.
Oraz reklamy. No tutaj jak najbardziej G T A Vibe mocno wjechał, bo e, produkcje Rockstar faktycznie były w ten sposób wydawane. Poza ostatnim remasterem trylogii, który no, był jaki był, e, ale no fajnie, fajnie, tylko szkoda, że nie jest to dodawane do każdej edycji gry, tylko jako dodatkowe gadżety tak naprawdę e, przy preorderze. Tak więc słuchajcie, mam nadzieję, że podoba Wam się mój pierwszy unboxing na tym kanale. Już niebawem widzimy się w następnych odcinkach. Jeżeli w ogóle podoba Wam się to, co robię, no to będę mega wdzięczny, jeżeli, jeżeli dacie, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad w postaci subskrypcji, bądź dzwoneczka, bądź co tam się jeszcze zostawia i klika, i komentarze, i lajki i tak dalej, będzie super. Ja w takim razie zabieram się do grania w Saints Row. Jeżeli gra mi podejdzie, no to myślę, że trafi do serii Wbiłem Platynę. No i tym samym żegnam się z Wami. Widzimy się już w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć. Na razie. I co? Smacznej kawusi i wiadomo co, wiadomo u kogo.